Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. Wiecie dlaczego? Na 5 miesięcy przerwy i nie wiem, co się stało i nam się cały filmik uciął po prostu. Nawet Czapa to może potwierdzić, bo jest z nami.
Potwierdzam się.
Kubuś. No, kliknęliśmy wszystko dobrze, bynajmniej tak jak kiedyś i nam się po prostu usunął. Takie rzeczy zebraliśmy na nowym świecie. Kuba może potwierdzić, że nie braliśmy nic z Creative'a.
Nic. Potwierdzam.
Nic, a nic nie braliśmy. No i no tyle chcieliśmy powiedzieć. Chyba że chcecie, żebym kontynuował odcinek. Dobra, no chwilę sobie pogramy, nie? Jak z tego drzewa tu zejść? Wskoczę na to. Zejdę tu. Zejdę jeszcze jedno. Zejdę jeszcze jedno. Zejdę jeszcze jedno. Auć. No to, żem się fajnie <laughs> Nie no, zginęliśmy, dobra. Nic się nie stało. Ej, ja będę miał te same itemki? Nie, no chyba nie.
Papuszka, karkówka.
Papuszka, zginęliśmy. No niestety, no co poradzić.
Karkówka z papugi.
No dalej. No i trzeba teraz będzie się godzinę regenerować. O, nie mamy itemów, ale super. Nie Czapa?
Tak.
Tylko nie ma tej dżungli chociaż. Dobra, no ale 10 żelaza przepadło, no nie można się cieszyć. No to jednak sobie chwilę pogramy.
Łapka w górę na pocieszenie.
No, chociaż tyle. Że nam się film uciął.
I sub.
Nagrywaliśmy 15 minut. Chcemy go wrzucać, a go nagle nie ma na żadnej liście. Nawet w zdjęciach i nagraniach. Nic. Nic, a nic.
F w komentarzach.
RIP. RIP film napiszcie. Ten, kto to ogląda, niech napisze RIP film. I creepery są najgorsze od tyłu. Takie zeskakujesz z drzewa, a tam nagle creeper, nie? Najgorsza rzecz na świecie.
Normalnie światła creeper ci spadł na łeb.
A jeszcze gorsze moby to są zombiaki i szkielety.
No, szkielety.
Szkielety są najgorsze. Dlaczego mi się świat nie ładuje? Jak my w ogóle to przetrwaliśmy?
Zaraz tego nie przetrwasz.
Ale ta góra jest wysoka. Ej, czekaj, tu jest jakiś cave. Czekaj, trzeba.
No kur... Au. Dam radę tam spadnąć?
Dasz radę.
Nie zginę? Gdzie my się zrespiliśmy? My. Chyba że chcecie jakiegoś one blocka? Shut up. Nie.
Dobra, weź wyłącz ten odcinek, nie spociłem.
Dobra, no ale musimy coś zrobić, nie? Znaczy chyba, że...
Impostor.
No po prostu porobimy jakieś kamienne rzeczy i coś.
Sus z ciebie jest.
Ej. W ogóle mówiliśmy i zapomnieliśmy powiedzieć w tamtym filmie, co się uciął, że będzie szorcik. No i
Zapowiadający odcinek.
no.
Więc lepiej subskrybować, żeby mieć powiadomienia.
No tak, tak. Dzięki, że przypominasz o wszystkim. Tylko że to już mówisz piąty raz.
Nieważne. Sub!
Like.
Łapka. Inaczej wypier.
No i... <laughs> Nie no. Tak was...
Nie obrażam widzów.
I tak was lubimy.
Tylko, że nie zostawiacie subskrypcji. My się staramy, nagrywamy po 20, po 15-20 minut, a wy nawet subskrypcji nie zostawiacie.
Nie no. Zostawiają.
No, ostatnio tylko dwie subskrypcje, bo jeden cię obsubskrybował.
No, ale pewnie znowu zasubskrybował. Dobra. Spróbuję zainstalować sobie One Blocka. Biorę czekoladkę. Czekolada.
Czekoladkę.
Nie.
Szok. Dostajesz szoku, to czekoladkę.
Dostałem szoku od czekolada.
Czekolady.
Zabieram ci ostatni kawałek. Co my tu mamy? Serwery.
Chyba że chcecie nowy świat. Dobra, zrobimy nowy świat. Załadujemy.
Ale to w następnym odcinku One Block.
No, jakoś jak zainstaluję, to wiesz. Na razie po prostu zrobimy świat. I tyle.
Kończymy.
Zrobimy świat, zrobimy kamienne rzeczy i kończymy. Szkoda, że nie ma kamiennej zbroi. Ej, to by było...
Ale jest kamienny miecz, kamienna siekiera, kamienny kilof, a zbroi nie ma.
No tak jak... No tak jak z... A do czego w ogóle jest miedź? Ja nie wiem. Masz te takie słupki, które możesz z nich zrobić. Blok miedzi. Lunetę. A nie, to nie z miedzi. I... No i tyle. Czy miedź w ogóle jest opłacalna?
Nie wiem. Ruda, ruda, rudą.
Ja bym dodał...
Znaczy ogólnie to miedź to jest ten.
Co?
Miedź to jest, kurde, to się nazywało? Napiszcie w komentarzu, co to jest miedź, bo mi się coś kojarzy z żelazem.
Nie. Miedź to możesz też wykopać w normalnym życiu.
No wiem, ale miedź to jest ten
Chodź bliżej, bo cię pewnie nawet nie słychać.
beztlenowe żelazo. Nie pamiętam, jak to się nazywało.
Na pewno już ci wierzę. Sus. Dlaczego? Sus. Dobra, no dalej ładuj do tego świata, bo mi się już nie chce.
No to...
Nie, że mi się nie chce nagrywać, ale... Chyba że przestanie padać i pójdziemy nagrać odcinek z piłki.
No ale nie, no on będzie lało, nie? Będzie lało tak do 14.
Do 14? To przecież zaraz powinno przestać.
Znaczy moja matka mi mówiła, że do 14, ale jej to no, nie wierzę, bo raz lało do 15. Miało skończyć się o 12, a lało do 15.
Mhm. Dobra, zaraz jesteśmy w świecie, tylko... O, już jesteśmy.
Ba, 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 ba.
Super resp! Zobacz, jaki fajny.
Oła! Moja kość. Lodowa ta kość.
Jak może być lodowata kość?
Jak kość jest pod skórą i nie czuję lodu.
Nie, włożyłeś sobie lód do skarpetek po prostu.
Zimno mi.
Kurde, jeszcze pistolet.
A nie mówiłem? Simpa papa robiła. Ale trochę nudno tutaj.
Kurde, ła. Na odcinku.
Nie na odcinku. W tym Minecrafcie. Patrz, jakie my respy trafiamy.
Sigma. Sigma.
Sigma, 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 Sigma. Simpa.
Sim pam pam parum ba.
No nie no, co to jest? Ja nie umiem skakać.
Sim pam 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 ba.
Siu. Ej, wiesz, że w Minecrafcie możesz skoczyć na kilka... O, Endermanik!
Endermanik 2012.
Patrz.
Moje konto
Patrzy się mu prosto w oczy. On nie chce mnie zabić. No.
Żapać? Zżapać?
Oj. On chyba chce mnie zabić.
Mi się babci nie ziazić. Zranić.
Myślałem, że tu jest jakaś lawa pulka.
Cenzuruj! Cenzuruj! Słowo zabić!
Ja, dlaczego czapa?
Nie powiedziałem tylko słowo. Kurde, ła moje oko.
Ała, moje oczy.
Jak mnie wszystko boli.
Takie kopie się pod siebie i tam lawa pulka.
Lawa puri, widzisz?
Kto lubi lawa pulki, łapka w górę.
Ja, bo można łatwo stworzyć portal.
Tak, można łatwo portal stworzyć.
Tylko nie wiem.
Gdyby nie portal...
Ej, Eryk, Eryk.
Co?
Płaska. Zobacz to. Eryk, zobacz to.
Co ty z tym zrobiłeś?
Kamery!
Właśnie, kamerkę można włączyć. No nie no, stworzyłem dwie siekiery. <laughs>
Dobra, zamknij się.
Plus 4 do obrażenia. Plus 3 do obrażenia. Plus 2 do obrażenia.
Plus 50 tryliardów do obrażenia.
Ej, co już? 12 minut prawie? Przecież to jest jakiś...
Kamerę włącz!
Co?
Kamerę włącz!
Nie chce mi się, bo będzie mi zasłaniać. I sobie to kamera nie tylko wam zasłania, mi też. Na przykład w Granius. O, drzewko.
Maniek, to się kameruje.
Ale po co mi drzewko?
Nie wiem.
Jak mogę mieć wioskę?
A nie, mówię, że to miało trwać chwilkę, zrobić tylko te narzędzia i już.
No wiem, ale...
Mieca ci brakuje.
Po co mi miecz? Siekierka więcej zadaje od miecza. Nie no, czapa, przestań. Chyba nie wyłączysz mi odcinka.
Tak.
Jakby co, on jest pod prawem alkoholu.
Tak?
1 profilu alkoholu ma. <laughs> Ja.
Alkoholu.
Alkohol, piwka.
Nie, no co tu robić?
Szatan. Szatanizm.
Wiesz, co to jest szatan?
Diabeł, wiem.
Aha, ale...
9.
Ha, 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 ale z ciebie bambik.
10.
Prrr.
1.
20 880 10. Ej, dlaczego ja powiedziałem liczbę, której nie istnieje?
Co to jest? Co to jest za liczba?
Chyba 6. Chyba.
Za fajne 6, bo to by jak. To jak by.
No nie no, tu nic nie ma na tym serwerze.
Więc.
Dobra, no ale... Jest krowa! Z niej będę miał skórę i zrobię sobie...
A, to 5.
Nie, to jest 20.
Nie, bo...
No mówię, że jest do 20. O, a i co? Dlaczego ja tam widziałem przez chwilę kamień? Aha, bo to jest.
Nie wiem, bo kamień cię lubi.
Aha, bo to jest kamień.
Normalnie odkrycie.
Bushi, plata, latata. Napiszcie w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony piłkarz.
Hakuna Matata. Ronaldo.
Cristiano. Moim zdaniem Ousmane Dembele. Wiem, że on jest z Barcelony, której nienawidzę. Ale no... Mimo, że ma te kontuzje, to no nie no, on jest fajny, no dobry. Drugie miejsce Kylian Mbappé, trzecie Cristiano Ronaldo.
Czyli już nie lubisz Cristiano Ronaldo, dobra, nie wiem.
Lubię Cristiano Ronaldo, ale no on nie jest taki top. Nie, czekajcie, pominąłem jedną osobę. Przecież pierwszy jest Vinicius Junior, drugi jest Dembele, trzeci jest oczywiście Kylian Mbappé i czwarty jest Cristiano Ronaldo.
Mykomby.
A piąty Nikola Zalewski, szósty Robert Lewandowski, siódmy Wojciech Szczęsny,
Czysty.
a ósmy jest Messi. Lubię i Messiego, i Ronaldo.
O, wracasz do Messiego.
Nie, że go lubię, nie, że go nienawidzę, ale no... No teraz dopiero mu to mogę przyznać, że jest dobrym gościem.
Lejsy reklamuje.
Ała, jak mnie wszystko boli.
Co jest?
Ej, dlaczego jak nie spadniesz... Patrz, bo masz 20 kratek. Nie, masz 21 kratek, nie? Z 22 kratek giniesz bez żadnej zbrojki.
No.
A przecież 21 kratek to są 21 metrów. To jak ja sobie nóg nie łamię?
<laughs> Rozkmina Minecrafta.
Ej, zobacz, co się dzieje z tą piłką.
Wiem. No, super. <laughs> Coś ci nie wyszło.
Ona skręca, ona zawraca.
<laughs> Ha, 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 ale z ciebie bambik.
Mówi ten, który jest biedniejszy ode mnie.
W czym?
Pieniądze.
<laughs> Wioseczka czy co tam jest? Czapa coś...
Wioseczka czy co jest?
Ej, ale coś tam jest. No coś tam jest, ale nie wiem co. Tam jest, co tam jest? No coś tam było. Zobaczę to na odcinku, ale tam chyba nic nie ma.
Wyłączaj te nagrywanie.
Dlaczego? Portalcio, portalcio, portalcio.
Pugalcio?
Portalcio. Nie, mortalcio. <laughs>
Mortal?
Ej, czekaj, jest dużo obsa.
Mortalcio.
Jakby dali trochę obsa. Aha, przecież ja nie mam diamentowego kilofu. Co w skrzyneczce? Nie mogę jej... O, ale fajnie. Co?
A co?
Ale fajne ten rzeczy. Wydajność 3? Co to jest?
Czekaj, zaraz przyjdę.
Co to jest? O kurda. Co to mamy? Unajbushi plata latata. Unajbushi plata latata. Zaraz się zrobi noc. Ja chciałbym mieć wioseczkę, wioseczkę. Gdzie poszedł Czapa? Po co ty znowu szłaś?
Ostatni raz się zapytać. Nie. Wycenzuruję to! Czy... Wycenzurowane.
Ale po co? Chciałeś się znowu zapytać, czy możesz grać w Minecrafta?
Możemy! Bo ty też chciał.
Mów. No.
Ty sam chciałeś.
No ty też chciałeś. Ty pierwszy w sumie.
Co?
Wow, ale fajny cave.
Tak w ogóle to mamy godzinę, nie? Czas mija.
No, czas mija. Ej, wiesz, jaką siekierkę trafiłem?
Jako?
W tym? Wydajność 4, fortuna 3 i zmora stawonogów 5.
Ej, zobacz, co ja zrobiłem.
A wiesz, ile to obrażeń zadaje?
Ile?
Czego tu nie pisze? O nie! Czapa są moby!
Ej, co ja tu zrobię?
Ała, szkielet mnie bije.
Ty to zrobiłeś? Tak.
Kredką.
U najbuszy. Ja tylko uciekam, nic więcej nie robię, widzę dynię.
Najlepszy sposób na mycie. Ślina i coś, jakaś szmatka.
Nie wiedziałem, że szlafrok czy tam bluza to szmatka. <laughs>
No bo szlafrok to jest szmata.
Ty szmato.
Jep.
Pająk mnie goni. O nie, tam jest wiedźma, ona mi da slownessa.
Co? Wiedźma nie da się u nas.
Daje slownessa.
Wyłącznie w twojej wersji.
No nie, no daje, ona daje slownessa.
Za drugim razem, za pierwszym daję otrucie.
Wow, wow, Czapa, ratuj!
Nie.
Czapa, patrz, co tu się dzieje!
To Maniek, kończ ten odcinek.
No to zginę. U najbushi plata. No gdzie jest jakaś wioska? Co to jest za biom? Ej, patrz, trawa się zmieniła. Nagle. Chodzę na inną trawę. Patrz tu.
Dobra, ja sobie idę. No tak gdzieś.
Gdzie idziesz?
Na dół. Grać sobie.
Ale nie pada?
Ale w Minecraft.
No to idź. Tylko... O, będę miał może z niego zbroję. Chodź, zombiaczku. Chodź. Chcesz się bić?
Ale jak zombiaka zbroję?
Żartowałem. No bo nosi zbrojkę! Debil kurnoszony.
No to kurwa, a mogłem nie widzieć.
Czapa, zginąłem. I mam wszystko od nowa. Dobra, widzowie, kończymy ten odcinek. On nie był bardzo udany, choć trwał 20 minut. Ej, co tam jest?
Mówię, że będzie trwał krótko.
Ej, coś tu mamy. Dlaczego tu coś się świeci? Dobra, jeszcze wpadniemy sobie do lawy. Co jest? Ja chcę zginąć w lawie, no proszę. Dobra, na koniec ostatnia, najważniejsza rzecz. Giniemy w lawie. Hooray! Kąpiel w lawie! Dobra. Gracz Steve próbował płynąć w lawie. Tak. No Czapa, nie wyłączaj, no proszę cię. Ała, mój łeb. No co, no żegnamy się. Widzicie tu 10 lajków, 20 milionów subów. Dogonimy niektórych youtuberów.
No Mr. Beasta nigdy nie dogonisz.
Może dogonię, skąd wiesz? Bo on za dziecka nie nagrywał.
Bo
On od...
Bo zmierzyłem.
Ała. Wpadłem do kajwa. Dobra, widzowie, zostawcie suba, lajka i my kończymy. Nara.